Cześć, witam Cię w siedemnastym już odcinku na moim kanale. Tym razem oprócz cotygodniowego przeglądu całości moich inwestycji rozpoczynam nową serię, przedstawiam mój portfel spekulacyjny zbudowany z myślą o kolejnym kwartale. W dzisiejszym odcinku omawiam pięć moich typów, które trafiły do tego portfela na drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Co mnie do nich przyciągnęło i dlaczego akurat teraz? Zapraszam do oglądania. Wszystkie dane i wykresy prezentowane w tym odcinku pochodzą z mojego konta w serwisie myfund kropka p l, który niezmiennie służy mi jako narzędzie do monitorowania wyników portfela. Na dzień dzisiejszy łączna wartość portfela wynosi dwieście dziewięć tysięcy pięćset cztery złote i dwanaście groszy, a całkowita stopa zwrotu wynosi siedemdziesiąt trzy przecinek czterdzieści jeden procent przy średniorocznej dziewięć przecinek osiemdziesiąt procent. Miniony tydzień przyniósł mocne odbicie, zwłaszcza na rynku amerykańskim, co znacząco przybliżyło mnie do realizacji celów inwestycyjnych wyznaczonych na ten rok. I tak, cel główny, y, osiągnięcie wartości portfela na poziomie dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych, został zrealizowany już w osiemdziesięciu trzech przecinek osiemdziesiąt procent, a w ujęciu tygodniowym portfel zyskał sześć przecinek zero siedem procent. Cel dotyczący sumy wypłaconych dywidend zrealizowany jest w siedem przecinek osiemdziesiąt dziewięć procent przy tygodniowym wzroście o dwa przecinek czterdzieści dziewięć procent. Roczna stopa zwrotu portfela wynosi obecnie trzy przecinek czterdzieści trzy procent, co oznacza poprawę o trzy przecinek dziesięć punkta procentowego względem poprzedniego tygodnia. Limit wpłat na I K E pozostaje wykorzystany w dwudziestu pięciu procentach. Największy udział w portfelu niezmiennie mają polskie akcje notowane na G P W, które stanowią obecnie trzydzieści sześć przecinek siedemnaście procent całkowitej wartości portfela. W strukturze walutowej polski złoty ponownie przekroczył sześćdziesiąt procent, co wynika zarówno z naturalnych ruchów rynkowych, jak i przepływów kapitału. Choć obecna ekspozycja na rynek krajowy jest stabilna, w dalszym ciągu planuję stopniowo zwiększać udział aktywów zagranicznych, dążąc do bardziej zróżnicowanej struktury portfela w długim terminie. Portfel nadal pokonuje krajową inflację oraz szeroki indeks W I G, a jego wynik zbliża się do rezultatów amerykańskich indeksów S and P pięćset oraz Nasdaq. W perspektywie dwunastomiesięcznej mój portfel plasuje się pomiędzy benchmarkami, wyprzedza indeksy amerykańskie, ale nadal nieznacznie ustępuje bardzo silnym w ostatnich miesiącach indeksom z G P W. W ostatnich tygodniach portfel wykazywał dużą odporność na zmienność rynkową, a odbicie obserwowane pod koniec kwietnia dodatkowo potwierdza skuteczność przyjętej strategii. Szeroka dywersyfikacja geograficzna i sektorowa pozostaje jednym z filarów mojej filozofii inwestycyjnej, skutecznie ograniczając ryzyko i pozwalając zachować stabilność nawet w wymagających warunkach.
Najsilniejszym komponentem mojego portfela pozostaje konto I K E, które od momentu założenia osiągnęło imponującą stopę zwrotu na poziomie sto dziewięćdziesiąt siedem przecinek sześćdziesiąt dwa procent przy średniorocznej stopie zwrotu wynoszącej aż dwadzieścia trzy przecinek sześćdziesiąt jeden procent. Szczegóły dotyczące składu portfela I K E oraz moje top trzy spółki dywidendowe omawiam w osobnym materiale, link znajdziesz w prawym górnym rogu ekranu. W ostatnim tygodniu dokonałem także szeregu zmian w składzie portfela. Zrealizowałem zakupy do portfela spekulacyjnego, które dokładniej omówię w dalszej części odcinka. W portfelu córka kontynuowałem budowę zdywersyfikowanego portfela E T F-ów oraz pojedynczych spółek. W części obligacyjnej wykupiłem pięć jednostek obligacji C O I, uzyskując należne odsetki, a następnie nabyłem nowe obligacje T O S, wzmacniając część defensywną portfela. W zestawieniu największych pozycji portfela zaszły istotne zmiany. P K N Orlen powrócił na trzecie miejsce, a największy awans zanotowała spółka Torpol, która aktualnie zajmuje szóstą pozycję. Na dwóch pierwszych miejscach niezmiennie pozostaje fundusz od Goldman Sachs oraz E T F na długoterminowe amerykańskie obligacje skarbowe. Pod względem stopy zwrotu liderem pozostaje Palantir z wynikiem plus pięćset dziewięćdziesiąt siedem przecinek osiemdziesiąt trzy procent. Kolejne miejsca zajmują Asseco Poland, Budimex oraz Bank Handlowy. Najgorzej wciąż prezentują się pozostałości po inwestycjach w kryptowaluty. Pod względem sumy wypłaconych dywidend liderem pozostaje G P W, wyprzedzając Orlen oraz P Z U, a łączna suma wypłaconych dywidend i odsetek w tym roku wynosi pięćset dziewięćdziesiąt jeden złotych czterdzieści osiem groszy. Jednak wchodzimy właśnie w kulminacyjny moment sezonu dywidendowego na G P W, który tradycyjnie przypada na maj oraz czerwiec, co powinno znacząco zwiększyć wpływy z tego tytułu i przyspieszyć realizację rocznego celu przychodów pasywnych. Całkowity zysk portfela wynosi obecnie czterdzieści dwa tysiące osiemdziesiąt złotych i osiemdziesiąt osiem groszy, a miniony tydzień przyniósł najlepsze tygodniowe odbicie w historii mojego portfela. Zysk wyniósł pięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt osiem złotych dwadzieścia pięć groszy, co wyraźnie oddzieliło wartość portfela, czyli zieloną linię, od wartości wpłat, czyli linię niebieską. W zeszłym tygodniu najlepiej spisywały się spółki amerykańskie, zyskując dwa przecinek siedem procent, co dało wzrost wartości tysiąc czterysta osiemdziesiąt siedem złotych dwadzieścia sześć groszy. Najgorzej wypadły obligacje skarbowe, co paradoksalnie jest bardzo pozytywnym sygnałem, gdyż oznacza, że wszystkie główne składowe portfela zakończyły tydzień na plusie. Od początku roku portfel I K E pozostaje zdecydowanym liderem z wynikiem plus dwadzieścia sześć przecinek zero dziewięć procent i zyskiem dziewięć tysięcy osiemset dwadzieścia złotych pięćdziesiąt osiem groszy. E, Najsłabiej jednak nadal prezentuje się część amerykańska, strata wynosi minus jedenaście przecinek dwadzieścia sześć procent, co przekłada się na spadek wartości o sześć tysięcy dwieście czterdzieści siedem złotych i sześćdziesiąt dwa grosze. Wśród najlepszych walorów tygodnia znalazły się fundusz od Goldman Sachs, Orlen oraz Asseco Business Solutions. Najsłabsze natomiast były spółki amerykańskie PepsiCo oraz Kimberly-Clark. W ujęciu od początku roku liderzy pozostają bez zmian, czyli fundusz od Goldman Sachs, Asseco Business Solutions oraz Orlen, a najsłabsze walory to Amazon oraz Kruk.
Wynik mojego portfela od początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku sytuuje się dokładnie pomiędzy benchmarkami polskiego rynku a indeksami amerykańskimi. To tylko potwierdza skuteczność szerokiej dywersyfikacji jako strategii na trudne czasy. Choć początek kwietnia był bardzo wymagający i zmienny, obecnie miesiąc znajduje się na lekkim plusie ze stopą zwrotu o zero przecinek sześćdziesiąt pięć procent. Ostatni tydzień przyniósł długo oczekiwane odbicie, dając realną nadzieję na mocniejsze zakończenie kwietnia i kontynuację budowania pozycji względem głównych indeksów. Całkowity zysk portfela od początku roku wynosi obecnie pięć tysięcy dziewięćset trzydzieści złotych i trzydzieści groszy przy całkowitej sumie wpłat zbliżającej się już do czterdziestu tysięcy złotych. A teraz czas na główny temat dzisiejszego odcinka, czyli nowo otwarty portfel spekulacyjny, który tworzę z myślą o drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Z lekkim opóźnieniem, gdyż planowałem zacząć od pierwszego kwietnia, no ale ruszamy. Ten portfel będzie prowadzony w formie kwartalnej serii z planowaną rewizją składu co trzy miesiące. Jakie będą zasady? Portfel będzie składał się z pięciu spółek, celowo dobranych z różnych segmentów rynku, tak by zbudować zróżnicowaną ekspozycję, a jednocześnie utrzymać spójną strategię. I tak, jedna spółka będzie z indeksu WIG dwadzieścia, jedna z M WIG czterdzieści, jedna z S WIG osiemdziesiąt, jedna z amerykańskiego Nasdaqa oraz jedna z rynku europejskiego lub reszty świata. Różne rynki, różne ryzyka, ale jedna wspólna cecha: szukanie ponadprzeciętnego potencjału w krótkim i średnim terminie. Każda spółka będzie miała przypisane poziomy stop loss oraz take profit. Jeżeli w trakcie kwartału którykolwiek z tych poziomów zostanie wybity, pozbywam się tego waloru z portfela. Jeżeli jednak spółka będzie poruszała się w założonym przeze mnie kierunku, będę miał możliwość podniesienia stop lossa, co każdorazowo będę komunikował na moim kanale. Dodatkowo, jeżeli na koniec kwartału uznam, że dana spółka nadal najlepiej reprezentuje swoją kategorię, ona, ona, może ona pozostać na kolejny okres. Wartości inwestycji będą z góry określone, czyli tysiąc złotych na każdą spółkę z rynku polskiego i dwieście pięćdziesiąt dolarów na każdą spółkę z rynku zagranicznego. Zasada jest prosta. Jeśli spółka wygeneruje zysk, zwiększam alokację na dany segment w kolejnym kwartale. Jeśli pojawi się strata, pula zostaje pomniejszona. W ten sposób wynik portfela wpływa na jego przyszłą siłę inwestycyjną. Główny cel? Pobijać wyniki indeksów, z których wybierane są spółki. Jak wiecie, moją główną strategią są inwestycje długoterminowe, często dywidendowe, ale ta seria będzie czymś innym, bardziej formą eksperymentu, nauki, a może nawet zabawy. Kwoty nie są duże, a forma będzie raczej luźniejsza, choć nadal merytoryczna. Jeśli wyniki będą satysfakcjonujące, seria na dłużej zagości na moim kanale. Jeśli jednak okaże się, że nie jestem dobrym spekulantem, nie będę jej prowadził na siłę. A teraz czas na pierwszy skład portfela spekulacyjnego na drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zakupów dokonywałem dwudziestego trzeciego oraz dwudziestego piątego kwietnia, a pierwszy horyzont czasowy to trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przy wyborze spółek jednym ze wskaźników, którym planuję się kierować w tej serii, jest stosunek zysku do ryzyka, czyli tak zwany risk-reward ratio. Jest to relacja potencjalnego zysku, take profit, do możliwej straty, stop loss, jaką jesteś gotów zaakceptować w danej transakcji.
A jak to działa w praktyce? Załóżmy, że kupujesz akcję po sto złotych, stop loss ustawiasz na dziewięćdziesiąt złotych, czyli ryzykujesz dziesięć złotych, a take profit planujesz na sto dwadzieścia złotych, możesz zyskać dwadzieścia złotych. Twój stosunek zysku do ryzyka w tym przypadku to dwa do jednego. Jeśli Twoja skuteczność trafień wynosi na przykład pięćdziesiąt procent, to przy takim stosunku i systematyczności powinieneś być na plusie w dłuższym okresie. A jaki stosunek jest warty zagrania? To też zależy od Twojej strategii, ale najczęstsze progi sensownego ryzyka to trzy do jednego, to będzie bardzo atrakcyjny stosunek zysku do ryzyka. dwa do jednego to jest taki standardowy, solidny stosunek zysku do ryzyka, opłacalny w większości strategii. Półtorej do jednego jest to umiarkowany stosunek zysku do ryzyka i wymaga y, większej skuteczności trafień, a jeden do jednego lub mniej jest to większe ryzyko niż potencjalny zysk. Często będzie to nieopłacalne, chyba że masz bardzo wysoką skuteczność, że na przykład powyżej osiemdziesięciu procent lub możesz w krótkim czasie podwyższyć stop loss, co też pojawi się tutaj w moim portfelu. Zanim jednak przejdziemy dalej, przypomnienie. Ten materiał nie stanowi porady inwestycyjnej, to wyłącznie moje subiektywne przemyślenia i decyzje, a inwestowanie wiąże się z ryzykiem i zawsze powinieneś sam podejmować decyzję o tym, gdzie lokujesz swój kapitał. Na początek spółka z WIG dwadzieścia. I tutaj mój wybór pada na Orlen. To spółka, która w ostatnich latach przeszła prawdziwą burzę, przejęcia, fuzje, polityczne zawirowania, zmiany kadrowe, kontrowersje wokół cen paliw. Orlen przestał być postrzegany jako klasyczny blue chip, a zaczął być symbolem napięcia między rynkiem a państwową kontrolą. Ale właśnie ta niepewność tworzy dzisiaj spekulacyjną przestrzeń. Spółka od ogłoszenia nowej strategii dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku znajduje się w bardzo silnym trendzie wzrostowym, jednak poprzez ostatnie zawirowania na rynku doznała dość solidnej korekty sięgającej prawie dwadzieścia procent. Aktualnie kurs ponownie nabrał wiatru w żagle i w mojej ocenie trend wzrostowy powinien być kontynuowany przynajmniej do dywidendy. Oczywiście ryzyka są istotne, czyli ciągła nieprzewidywalność polityczna, ryzyko ingerencji regulacyjnej, zmienność cen ropy oraz gazu oraz problem z przejrzystością raportowania. Spółkę zakupiłem po cenie sześćdziesiąt sześć złotych siedemdziesiąt pięć groszy, stop lossa ustawiam na cenie sześćdziesiąt dwa złote trzydzieści cztery grosze, co daje potencjał straty na poziomie sześć przecinek sześćdziesiąt jeden procent. Pierwszy take profit ustawiłem na cenie siedemdziesiąt dwa złote pięćdziesiąt groszy, co daje potencjał zysku osiem przecinek sześćdziesiąt dwa procent przy stosunku zysku do ryzyka na poziomie jeden przecinek trzydzieści. Drugi take profit ustawiłem na cenie osiemdziesiąt dwa złote sześćdziesiąt groszy, co daje potencjał zysku dwadzieścia trzy przecinek siedemdziesiąt pięć procent przy stosunku zysku do ryzyka trzy przecinek pięćdziesiąt dziewięć, to już daje bardzo fajną wartość. Jeżeli chodzi o trzeci take profit, ustawiłem na cenie osiemdziesiąt siedem złotych pięćdziesiąt groszy przy potencjale zysku trzydzieści jeden przecinek zero dziewięć procent i stosunku zysku do ryzyka cztery przecinek siedemdziesiąt jeden. Już przy pierwszym poziomie take profit Orlen oferuje całkiem sensowny zysk do ryzyka jeden przecinek trzydzieści, co oznacza przekroczenie minimalnego progu opłacalności przy niższym poziomie ceny.
Kolejne poziomy take profit są jeszcze atrakcyjniejsze. Przy drugim take profit stosunek osiąga trzy przecinek pięćdziesiąt dziewięć do jednego, a przy trzecim wynosi aż cztery przecinek siedemdziesiąt jeden do jednego, co sprawia, że pozycja ma charakter ofensywny, ale nadal kontrolowany. Jeżeli kurs zacznie rosnąć i osiągnie okolice siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt siedemdziesiąt trzy złote, możliwe będzie podniesienie poziomu stop loss, co automatycznie poprawi cały układ, y, stosunku zysku do ryzyka i zredukuje potencjalne ryzyko praktycznie do zera lub blisko zera. Drugą spółką jest spółka z indeksu M W I G czterdzieści, tu wybór pada na ASBIS. To spółka z sektora technologicznego, która działa głównie jako dystrybutor sprzętu I T, elektroniki użytkowej i komponentów technologicznych. Obsługuje rynki Europy Środkowo-Wschodniej, Bliskiego Wschodu oraz Afryki. Z jednej strony to bardzo szeroki zasięg, z drugiej wiąże się to z pewnym ryzykiem geopolitycznym i konsumenckim. Dlaczego zdecydowałem się na ASBIS? Bo ostatnie dane sprzedażowe napawają mnie bardzo mocnym optymizmem na najbliższy okres. Jak poinformowała spółka, marzec dwa tysiące dwudziestego piątego roku był najlepszym marcem w całej historii firmy pod względem sprzedaży, a prezes grupy powiedział, e, takie słowa: po mocnym lutym pobiliśmy kolejny rekord sprzedaży w pierwszym kwartale tego roku, przekroczyliśmy najwyższą do tej pory marcową sprzedaż, wypracowując tym samym znaczący wzrost w trudnych warunkach rynkowych. Wskazał także kraje, które wygenerowały największą sprzedaż, były to Zjednoczone Emiraty Arabskie, Słowacja oraz Ukraina, oraz te, gdzie dynamika była najwyższa, czyli R P A, Polska, Czechy i ponownie Zjednoczone Emiraty Arabskie. W niektórych przypadkach sprzedaż prawie podwoiła poziomy z ubiegłego roku. To moim zdaniem nie tylko potwierdzenie silnej pozycji rynkowej, ale też dowód na zdolność do szybkiej adaptacji w trudnych warunkach makroekonomicznych. Co może pójść nie tak? Spółka wciąż działa w regionach o podwyższonym ryzyku, zarówno politycznym, jak i walutowym. Euforia po rekordowym marcu może okazać się krótkoterminowa, jeśli kolejny miesiąc będzie słabszy, a wycena rynkowa już częściowo uwzględnia te dobre dane, więc każda negatywna niespodzianka może być boleśnie rozliczana. Dlaczego ASBIS w portfelu spekulacyjnym? Bo ASBIS jest spółką, która potrafi pozytywnie zaskoczyć i już to zrobiła. Przy dobrej kontynuacji wyników może być jeszcze miejsce na dynamiczny ruch w górę. Spółkę kupiłem po dwadzieścia pięć złotych dwadzieścia cztery grosze. Stop loss został ustawiony na cenie dwadzieścia dwa złote czterdzieści dwa grosze, co daje ryzyko na poziomie jedenaście przecinek siedemnaście procent. Pierwszy take profit ustawiłem na cenie dwadzieścia osiem złotych dziewięćdziesiąt groszy, co daje potencjał zysku czternaście przecinek pięćdziesiąt procent przy stosunku zysku do ryzyka jeden przecinek trzydzieści. Drugi take profit ustawiłem na cenie trzydzieści złotych, co daje potencjał zysku osiemnaście przecinek osiemdziesiąt sześć procent, czyli stosunek zysku do ryzyka jeden przecinek sześćdziesiąt dziewięć. Trzeci take profit ustawiłem na cenie trzydzieści dwa dwadzieścia, co daje potencjał zysku dwadzieścia siedem przecinek pięćdziesiąt cztery procent przy stosunku zysku do ryzyka dwa przecinek czterdzieści siedem. Stosunek zysku do ryzyka na pierwszym poziomie wynosi jeden przecinek trzydzieści, ale wraz z rosnącym kursem i przesunięciem stop loss potencjał szybko się poprawia. Take profit trzy już pokazuje pełnowartościowy układ dwa przecinek czterdzieści siedem do jednego, a przesunięcie stop lossa po wybiciu dwadzieścia osiem złotych pięćdziesiąt groszy może znacznie poprawić całe zestawienie.
Z indeksu S W I G osiemdziesiąt wybieram Torpol. To firma, która działa w sektorze infrastruktury kolejowej, specjalizując się w modernizacji torów, budowie linii kolejowych, peronów, przejazdów i całych układów stacyjnych. Spółka jest konserwatywnie zarządzana, stabilna finansowo, z przewidywalnym portfelem zamówień sięgającym na kilka lat do przodu. Na pierwszy rzut oka nie jest to oczywisty kandydat do portfela spekulacyjnego, ale właśnie w tym może tkwić jego przewaga. Dlaczego Torpol? Przygotowania do wieloletniej hossy w polskiej kolejówce są już na finiszu. W ostatnim roku P K P P L K podpisało z wykonawcami umowy o łącznej wartości trzynastu miliardów złotych, a do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku wartość nowo ogłoszonych kontraktów może sięgnąć rekordowych dwudziestu miliardów złotych. Jednocześnie ruszają pierwsze przygotowania do budowy części kolejowej Centralnego Portu Komunikacyjnego. Pierwsze przetargi zostały już ogłoszone. Oznacza to, że tegoroczna kontraktacja na rynku kolejowym może wzrosnąć o dodatkowe kilka miliardów złotych. Po kilku latach posuchy inwestycyjnej sytuacja wyraźnie się zmienia. Średnioroczne wydatki P K P P L K do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku mają przekroczyć dwadzieścia dwa miliardy złotych rocznie, a wartość części kolejowej projektu C P K szacowana jest na około osiemdziesiąt miliardów złotych. Wszystko wskazuje na to, że polski rynek kolejowy wchodzi w nowy, dynamiczny etap rozwoju. Jakie są ryzyka? Przesunięcia w przetargach publicznych, terminy realizacji mogą się wydłużać, co wpływa na płynność. Zależność od polityki inwestycyjnej państwa, zmiany priorytetów rządowych mogą przesunąć alokację środków i presja kosztowa, wzrost cen materiałów budowlanych i robocizny to coś, co spółka musi nieustannie kontrolować. Spółkę zakupiłem po cenie trzydzieści dziewięć złotych sześćdziesiąt groszy. Stop loss ustawiłem na trzydziestu siedmiu złotych osiemdziesięciu groszy, co daje ryzyko na poziomie cztery przecinek pięćdziesiąt pięć procent. Pierwszy take profit ustawiłem na cenie czterdzieści dwa złote sześćdziesiąt siedem groszy, co daje potencjał zysku siedem przecinek siedemdziesiąt pięć procent przy stosunku zysku do ryzyka jeden przecinek siedemdziesiąt jeden, a drugi take profit ustawiłem na czterdzieści pięć złotych przy potencjale zysku trzynaście przecinek sześćdziesiąt cztery procent i stosunku zysku do ryzyka na poziomie trzy. Już pierwszy take profit daje bardzo przyzwoity stosunek do ryzyka jeden przecinek siedemdziesiąt jeden, czyli spełnia minimalny próg sensowności. Take profit drugi wygląda jeszcze lepiej, trzy do jednego, a więc dla każdej złotówki ryzyka mogę potencjalnie zyskać trzy, to już idealny poziom do rozegrania spekulacyjnego ruchu. Z Nasdaqa wybieram NVIDIA i nie jest to pewnie żadne zaskoczenie. To spółka, która od kilku lat znajduje się w centrum technologicznej rewolucji, lider rynku kart graficznych, ale dziś już znacznie więcej niż tylko producent kart. NVIDIA to kręgosłup infrastruktury sztucznej inteligencji z dominującą pozycją w centrach danych, zastosowaniach A I, przetwarzaniu obliczeniowym i deep learningu. Spółka na ostatniej fali paniki zanotowała korektę od swoich historycznych szczytów o ponad czterdzieści trzy procent, co przy tak jakościowym biznesie wydaje się być okazją inwestycyjną. Trafia ona do mojego portfela spekulacyjnego, ponieważ wciąż oczekuję znakomitych wyników finansowych, które zostaną opublikowane dopiero dwudziestego ósmego maja. To potencjalny impuls, który może na nowo rozgrzać wyobraźnię inwestorów.
Dodatkowym argumentem jest coraz lepszy sentyment na szerokim rynku amerykańskim. Jeśli utrzyma się pozytywna atmosfera wokół spółek technologicznych, NVIDIA może stać się jednym z głównych beneficjentów tego ruchu. Spółkę zakupiłem po sto trzy przecinek sześćdziesiąt dwa dolara, stop lossa ustawiłem na cenie dziewięćdziesiąt pięć przecinek zero cztery dolara, co daje ryzyko na poziomie osiem przecinek dwadzieścia osiem procent. Pierwszy take profit ustawiłem na sto piętnaście przecinek dwadzieścia siedem dolara, co daje potencjał zysku jedenaście przecinek dwadzieścia cztery procent przy stosunku zysku do ryzyka jeden przecinek czterdzieści jeden. Drugi take profit ustawiłem na cenie sto dwadzieścia dwa przecinek osiemdziesiąt dziewięć dolara, co daje potencjał zysku osiemnaście przecinek sześćdziesiąt procent przy stosunku zysku do ryzyka dwa przecinek trzydzieści trzy, a trzeci take profit ustawiłem na cenie sto trzydzieści dolarów przy potencjale zysku dwadzieścia pięć przecinek czterdzieści sześć procent i stosunku zysku do ryzyka trzy przecinek osiemnaście. NVIDIA oferuje bardzo solidny układ zysku do ryzyka. Już przy pierwszym take profit mamy sensowny stosunek jeden przecinek czterdzieści jeden do jednego, a przy take profit trzy dochodzimy do ponad trzy do jednego. To typowy układ wysokiego ryzyka z wysokim potencjałem, idealnie wpisujący się w filozofię portfela spekulacyjnego. Na koniec coś, co może niektórych zaskoczyć. Włoskie Ferrari notowane na giełdzie N S E pod amerykańskim tickerem R A C E. Na pierwszy rzut oka to nie jest spółka, która kojarzy się ze spekulacją, raczej z prestiżem, stabilnością oraz luksusem, ale jeśli przyjrzymy się bliżej, jej historia notowań pokazuje coś więcej. Ferrari potrafi zaskoczyć dynamiką kursu. Dlaczego Ferrari teraz? Po pierwsze, marże Ferrari są jednym z najwyższych w całym przemyśle motoryzacyjnym. To nie jest typowy producent samochodów, to brand luksusowy, niemal lifestyle'owy. Średnia cena jednego auta sięga kilkuset tysięcy euro, a klienci rzadko oglądają się na ceny. Po drugie, popyt jest stały, nawet w trudniejszych czasach gospodarczych Ferrari potrafi sprzedawać mniej, ale z jeszcze wyższą marżą. To odwrotność strategii wolumenowej. Mają lojalną, globalną bazę klientów, a dzięki limitowanym edycjom świetnie grają na ekskluzywności i niedostępności. Po trzecie, spółka jest w ciekawym momencie technicznym. Spółka po raz kolejny dwukrotnie odbiła się od wsparcia w okolicach czterystu dolarów. Możemy tu dostrzec podwójne dno oraz odwróconą głowę z ramionami. W mojej ocenie po wybiciu oporu w okolicach czterystu czterdziestu dolarów ponownie pojawia się szansa na dojście do pięciuset dolarów, a nawet wybicie historycznych szczytów. Ryzyko? Oczywiście spowolnienie w segmencie dóbr luksusowych, jednak jak wiemy, ludziom naprawdę bogatym kryzys nie jest straszny. Spółkę zakupiłem po czterysta sześćdziesiąt dolarów dwadzieścia sześć centów, stop lossa ustawiłem na czterystu czterdziestu dolarach, czyli ryzyko na poziomie cztery przecinek czterdzieści procent. Pierwszy take profit na poziomie czterysta siedemdziesiąt trzy przecinek osiemdziesiąt dwa dolara, co daje potencjał zysku dwa przecinek dziewięćdziesiąt pięć procent przy stosunku zysku do ryzyka zero przecinek osiemdziesiąt jeden. Drugi take profit już się pojawia na cenie czterysta dziewięćdziesiąt jeden przecinek sześćdziesiąt pięć dolara, co daje potencjał zysku sześć przecinek osiemdziesiąt dwa procent i stosunku zysku do ryzyka jeden przecinek dziewięćdziesiąt trzy. Trzeci take profit ustawiłem na wartości pięćset dziewięć dolarów, co daje potencjał zysku dziesięć przecinek pięćdziesiąt dziewięć procent i stosunek zysku do ryzyka dwa przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć.
W przypadku Race widzimy dość niesymetryczny układ ryzyka i zysku na Take Profit jeden. Przy aktualnym ustawieniu wynosi zero przecinek osiemdziesiąt jeden do jednego, co jest poniżej optymalnego poziomu, ale nadal może być akceptowalne przy krótkoterminowym podejściu. Znacznie atrakcyjniej wygląda sytuacja przy Take Profit dwa, gdzie stosunek wzrasta do jeden przecinek dziewięćdziesiąt trzy do jednego, a przy Take Profit trzy osiąga klasyczny, bardzo solidny układ spekulacyjny dwa dziewięćdziesiąt dziewięć do jednego. Przy prestiżowej, płynnej spółce z sektora dóbr luksusowych, jaką jest Ferrari, taki scenariusz wygląda naprawdę interesująco. Dodatkowo, jeśli kurs zbliży się do poziomu czterystu osiemdziesięciu dolarów i będzie wykazywał dalsze oznaki siły, możliwe będzie podniesienie poziomu stop lossa, co znacząco poprawi układ zysku do ryzyka przy jednoczesnym ograniczeniu ryzyka realizacji straty. Mój portfel spekulacyjny bazuje na pięciu starannie wybranych spółkach z różnych sektorów i indeksów giełdowych, zarówno polskich, jak i amerykańskich oraz europejskich. Dobór walorów został podporządkowany strategii, która łączy umiarkowane ryzyko z potencjalnie wysokimi stopami zwrotu. Skupiam się na konsekwentnej realizacji przyjętych założeń, monitorując zarówno potencjał wzrostu, jak i ryzyko każdej z inwestycji. Strategia zarządzania ryzykiem oparta o jasno wyznaczone poziomy take profit oraz stop loss będzie kluczowa w ocenie efektywności tego podejścia. A to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam Was do komentowania. Dajcie znać, co sądzicie o moim nowym pomyśle inwestycyjnym. Może którąś spółkę sami byście usunęli lub zastąpili innymi. Chętnie poznam Wasze propozycje. Zapraszam również do śledzenia moich wyników. Każde polubienie oraz subskrypcja naprawdę pomaga rozwinąć kanał i motywuje do dalszej pracy. Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się. Cześć!